Skoro to takie miasto pełne kontrastów i zwłaszcza, że teraz tak późną, no, znaczy późną, no średnio późną nocą tak kipiące życiem, to jest, myślę, że dla ostrej opozycji tutaj tak bardzo przyjemnie odśpiewywanych melodyjek przyda się w ramach wymiany kulturowej zapterować coś z Nagłego Ataku Spawacza.
Nie znasz dnia ani godziny, gdy napadną na ciebie jakieś skurwysyny. Uważaj, ty człowieku, szczególnie w nocy. Strzeż się ciemnych zaułków i w plecach kosy.